Żeby na razie nie robić dymów, no bo wiadomo, że Hołownia pójdzie z płaczem znowu do Kaczyńskiego i coś będzie usiłował wywrócić, no to mają mu powiedzieć, że zrobimy to w listopadzie. TTK wicepremier dla pani Katarzyny Pełczyńskiej-Nałęcz. Śniegowa kula rasizmu, faszyzmu, ksenofobii, nastrojów antyemigranckich i gdyby rząd chciał się czymś takim zająć, to od tego powinien zacząć, od uderzenia pięścią w stół, że na nazizm, na faszyzm, na jakieś bojówki paramilitarne, na brunatne koszule i czarne podniebienia nie ma w tym kraju mowy. To stawiamy tamę tym bandytom stadionowym, którzy teraz są nakręcani przez Bąkiewiczów i innych.
Kliknij subskrybuj i bądź na bieżąco. Subskrybując, pomagasz nam się rozwijać.
Dzień dobry, dzień dobry, witam Państwa bardzo, ale to bardzo serdecznie w nowym tygodniu. W tygodniu, który no, przyniesie nam rzecz, na którą wszyscy czekali. To znaczy wszystkich tam 150 ministrów, bo tylu ich jest, to jest rząd gigantyczny, takiego jeszcze w historii nie było. To jest dwa razy tyle, co, nie wiem, rząd Włodzimierza Cimoszewicza na przykład, a nawet więcej, bo rząd Cimoszewicza miał około 60 ministrów, tam z wiceministrami oczywiście. No i cóż, nowe otwarcie, rekonstrukcja tak długo zapowiadana, ale tak jak wspomniałem, 150 do 200 osób może się tym interesuje, bo jest to w ich interesie. W naszym interesie, drodzy Państwo, mówię z góry, to nie jest. No, koło uja nam lata, kto kogo zastąpi i ile PSL w tym rozdaniu zagarnie stołków. No, kogo to obchodzi tak naprawdę? Rząd, jaki by nie był i nawet jakby były tam takie osły w większej liczbie jak Kosiniak dwojga nazwisk, Psuj, rozwodnik i grzesznik, Kosiniak, Gumiak, Kamysz, no to nawet gdyby z takich samych tego typu osłów się składał, no to i tak my będziemy ten rząd rozliczać z tego, czy on dowozi, czy nie dowozi. A na razie oczywiście nie dowozi. Nie dowozi, nie dowozi na czele z premierem. 100 konkretów można między bajki włożyć, nie zadziało się nic. Ja już nie wspominam o tym, że nie zadziało się nic w kwestiach kluczowych, dzięki którym koalicja czy też Platforma szła po władzę, tak? Pamiętają Państwo jeszcze rozliczenie PiSu? Pamiętają Państwo? Rozliczymy. Mija rok i 8 miesięcy, nikt nie został rozliczony, nikt nie ma postawionych żadnych zarzutów, nic się nie dzieje w tej sprawie, jest totalna klapa. Co dalej? No kobiety zaczną się czuć jak kobiety, nie będą musiały się ukrywać gdzieś po piwnicach, bo będą ich prawa po prostu respektowane. W jaki sposób? Chociażby w taki, że będą miały prawo do aborcji. A jak już nie prawo do pełnej aborcji, to chociaż zapewnienie rządu poprzez ustawę o depenalizacji tej aborcji. W tej chwili, jak Państwo wiedzą, kobieta nie jest karana, ale karany jest każdy mąż, kochanek, brat, syn, córka, każdy członek rodziny, który tylko przyłoży palec do tego, że kobieta dokonała aborcji, czyli na przykład ze swojego konta opłaci tabletkę poronną, tak, albo zapłaci za przesyłkę z Holandii swoją kartą płatniczą. Jeżeli nie zrobi sama z siebie swoją prywatną kartą tego kobieta, no to niestety każdy z jej najbliższego otoczenia będzie uznany za pomocnika w aborcji, więc usiądzie na 3 lata do więzienia, tak jak i lekarz, który by wykonał tę aborcję. Dowiezione oczywiście, że nie, głosami PSL i Romana Giertycha niedowiezione. To był pierwszy, największy skandal tego rządu i tej koalicji w obecnym kształcie parlamentu. Nawoływałem wtedy do premiera Donalda Tuska, aby już wtedy wyrzucił PSL z koalicji albo zagroził wyrzuceniem, powtórzył głosowanie i jeżeli by dalej było tak, jak jest, po prostu rozwiązał ten rząd, podał się do dymisji i wówczas mielibyśmy wcześniejsze wybory. Wcześniejsze wybory mogłyby się odbyć wtedy razem z prezydenckimi, a to miałoby zupełnie inną wagę, inny nośnik niż teraz, niż miało w czerwcu, ze względu na to, że w tamtym czasie Platforma Obywatelska no, rządziła, jeśli chodzi o sondaże i preferencje polityczne Polaków, odsadzając PiS o 8 do 10 nawet procent w sondażach. Przypomnę Państwu, że tam PiS to po prostu był jak pobity pies, ten PiS. I gdzieś tam skamlał, błąkał się i tam powyżej 20 paru nie wyskakiwał. Wtedy trzeba było to zrobić, wtedy ludzie rozumni zrozumieliby, po tym jak Tusk by ich przeprosił, że nakłaniał do głosowania na Szymona Hołownię, Polskę 2050 oraz Kosiniaków, Kamyszów i gumniany PSL. No i wtedy wybraliby taką większość parlamentarną, która nie miałaby już problemów z dowożeniem ważnych dla dalszego funkcjonowania ludzi w tym kraju rzeczy. Nie stało się to, zaczęło się grzęźnięcie w mule, w degrengoladzie. Nie udało się to, wówczas okazało się, że z innymi sprawami, z ich dowiezieniem jest to samo. Proszę spojrzeć na te 100 konkretów. Mamy rentę wdowią. Tak naprawdę, gdyby się zastanowić, Co jeszcze mamy? No nie mamy nic, no nawet tej asystencji, o którą błaga wszędzie chodzi, apeluje od Sejmu po przyszłego prezydenta, Adrian Zandberg, tak, to już jest, wystarczy tylko podnieść rękę w Sejmie. Dlaczego do urwy nędzy tego nie robicie? To jest niezrozumiałe. To tak jakby, nie wiem, znowu chodziło o to, że ktoś tam gdzieś policzył, no, że to jednak się na dłuższą metę nie opłaci, no bo jednak ta asystencja, czyli pomoc państwa, to się w tych lipkowych głowach niektórych platfusów po prostu nie mieści. Nie chcę mieć takich podejrzeń. Nie chcę po prostu. Natomiast to, co się stanie w tym tygodniu, no nic się, drodzy Państwo, nie stanie. Powstaną dwa ministerstwa, dwa superresorty gospodarki. Będzie znowu Ministerstwo Gospodarki. Szok, nie? Już było kiedyś za rządów Platformy Ministerstwo Gospodarki, ja wiem coś o tym, bo w nim pracowałem jako doradca wicepremiera na Placu Trzech Krzyży. No w każdym razie powstanie Ministerstwo Gospodarki. Nagle po roku i 8 miesiącach jest taka potrzeba, no co ty? Serio? No, a do tego Ministerstwo Energetyki. Atom leży i kwiczy. Poza tym, że przekładają papiery i powodują takie, no coś się dzieje, tak? Ale to są ruchy pozorowane. CPK już teraz nawet platformiarze nie ukrywają, że nawet jak to pozbierają do kupy i będzie im się chciało, to i tak będzie opóźnienie, nie wiem, 2-3-letnie i tego się nie uniknie, więc jakiś tam, nie wiem, 37 rok pewnie, o ile my dożyjemy, <laughs> to może sobie gdzieś polecimy i tak dalej, i tak dalej. Nie ma wielu spraw dotyczących obywateli, które powinny być rozwiązane. O tych oczywistych nawet nie będę wspominał, bo to było obiecane właśnie w 100 konkretach w programie wyborczym. No ale cóż, jest jak jest, w związku z czym lepiej, drodzy Państwo, nie będzie, bo dzisiaj, gdy mówię te słowa, spotyka się Tusk z Czarzastym, Kosiniakiem i Hołownią, no i sobie dyskutują o rekonstrukcji. Ja myślałem, że to jest wszystko już przedyskutowane i to dzisiejsze spotkanie, które zaczęło się o 18:00, no to już będzie po prostu z tablicą, z mazakiem, markerem i tam będzie tam ten idzie tu, ten tu, tego skreślamy, w zamian za tego dajemy tego i tak dalej, i tak dalej. No, rekonstrukcja. Tak naprawdę ona ma nastąpić w ciągu 2 dni, środy i czwartku, tych najbliższych, tak, tak. No więc w piątek będziemy już, jak rozumiem, wiedzieli wszystko. Tylko czy to coś zmieni, szanowni państwo? Nie.
To nic nie zmieni. Proszę nie robić sobie jakichś dziwnych, dzikich, no dobra, powiem to, głupich nadziei proszę sobie nie robić, bo tam się po prostu nic nie zmieni, oprócz tego, że wiadomo, że ma przesrane jak w ruskim czołgu Hołownia, więc stanowisko dla Pełczyńskiej w postaci teki wicepremiera odpada, ale żeby na razie nie robić dymów, no bo wiadomo, że Hołownia pójdzie z płaczem znowu do Kaczyńskiego i coś będzie usiłował wywrócić, no to mają mu powiedzieć, że zrobimy to w listopadzie. Tę tekę wicepremier dla pani Katarzyny Pełczyńskiej-Nałęcz. Po co? No, bo to będzie takie machniom właśnie coś w zamian, żebyś nie płakał, że oddajesz stołek, to my jej w tym czasie damy wicepremiera. Jest to delikatny szantaż, a jakże? No ale inaczej z Hołownią się grać nie da, bo gdyby teraz dali Pełczyńskiej stołek wicepremiera w rządzie, no to by uznali, że swoje wywalczyli, mają załatwione, a teraz cała chata nasza, starych nie ma, my tu będziemy rządzić, prawda? My będziemy dopiero wam pokazywać, na co nas stać. No nie, tak nie będzie, bo wiadomo, że jak ktoś jest łachudrą, jak ktoś zdradza, no to niestety trzeba go kontrolować, no, jeżeli chce się ten związek kontynuować, tak? A czy go nie korci, żeby znowu dać skok w bok. Więc żeby Hołownia nie wykonał skoku w bok, no to Pełczyńska tak, ale dopiero w listopadzie, pod warunkiem, że bezboleśnie carzastemu ten stołek marszałka Sejmu Hołownia przekaże. No i to by było mniej więcej na tyle, drodzy Państwo, więc naprawdę nie ma się czym podniecać. 150 do 200 osób, tak? Dlaczego tak powiedziałem, że to są zainteresowani, a reszta może to olać ciepłym moczem, tak jak Rydzyk usiłowanie skontrolowania jego finansów, o czym mówiłem przed laty. No cóż, no bo tak naprawdę dla nas, płatników, podatników, <clears throat> nic się nie zmienia w tym momencie. A degrengolada jest, rząd nie dowozi. No więc co by się takiego miało stać, drodzy Państwo, żeby zaczął dowozić? No, zmiany miały się zacząć od polityki komunikacyjnej. Tak, no Adam Szłapka przestanie być ministrem do spraw Unii Europejskiej, bo będzie już pełną gębą rzecznikiem. No tym rzecznikiem już jest od paru tygodni. Jak to wychodzi, sami Państwo widzą, to jest po prostu żenada. No, ta polityka komunikacyjna rządu, na to się nie da patrzeć, tego się nie da słuchać. To jest Edward Gierek i mniej więcej 78 rok opowiastki o tym, jak Polska rośnie w siłę, a ludziom żyje się dostatniej, chociaż w porównaniu, no to żyło się pewnie dostatniej, przynajmniej miliony Polaków nie musiały płacić 4000 i więcej za kredyt hipoteczny, bo mieszkania dostawali w ramach spółdzielni za ułamek wartości.
całego tego mieszkania, więc może pod tym względem tak, no, pod innymi nie wiem. No, reprezentacja Polski w piłce nożnej była na najwyższym światowym poziomie, o. Więc żyło nam się lepiej, bo przynajmniej piłkarze sprawiali, że my Polacy w latach 70. chodziliśmy z głowami wysoko podniesionymi, bo cały świat na pamięć mógł wymienić polską jedenastkę, tak, z Grzegorzem Latą, z Andrzejem Szarmachem, z Jerzym Gorgoniem i tak dalej, i tak dalej na czele. No więc proszę sobie nie robić nadziei. Tutaj jest gorący tydzień dla właśnie 150 ministrów i wiceministrów, bo to od nich zależy wysokość odpraw, tego, co sobie jeszcze upieką przy tym ogniu, czy zaspokoją się tak i zabezpieczą rodziny na najbliższe lata. No i cóż, dla 50 dziennikarzy może, którzy z tego zrobią materiał i będą się tym jarać, chociaż nie ma się czym jarać, a będą to sprzedawać jako sensację. No i to by było mniej więcej na tyle, drodzy Państwo. Dla mnie dużo gorszymi rzeczami, które toczą się w Polsce, jest ta śniegowa kula rasizmu, faszyzmu, ksenofobii, nastrojów antyemigranckich i gdyby rząd chciał się czymś takim zająć, to od tego powinien zacząć, od uderzenia pięścią w stół, że na nazizm, na faszyzm, na jakieś bojówki paramilitarne, na brunatne koszule i czarne podniebienia nie ma w tym kraju mowy. Zacznijcie od tego, że może tak w końcu Adam Bodnar pokaże, że jest, że istnieje i coś robi. Przypomnę, Braun ma już chyba około 10, jak nie więcej. Ja już przestałem liczyć te zarzuty wobec Brauna. 7 ma takich przybitych, że tak powiem, a nawet 8. W całej reszcie tam prokurator prowadzi czynności wyjaśniające w sprawie, czyli nie przeciwko Braunowi, ale w sprawie. A więc weźcie za dupę nazioli, weźcie za dupę tych, którzy szerzą właśnie taką falę hejtu nazistowskiego, faszystowskiego, ksenofobicznego, bo, drodzy Państwo, to przybiera na sile, tak. Być może te marsze nie odniosły takiego efektu spektakularnego, jakby mogły, bo nie były tak liczne, jak miały być, co dobrze świadczy jeszcze o polskim społeczeństwie, ale, szanowni Państwo, na przykład mamy przypadek, kiedy ten nieszczęsny główny inspektor sanitarny stwierdza publicznie, wydaje komunikat, że oto mamy w Polsce przypadek cholery.
Chociaż jest ten idiota odpowiedzialny za to, że od razu media społecznościowe zalała fala hejtu, że proszę bardzo, cholera w Polsce, wiadomo kto ją sprowadził. To emigranci przywieźli do Polski cholerę. Mimo że ten Grzesiowski potem się tłumaczył, on powinien zostać zdymisjonowany za to, co dolnął po prostu, bo dobrze, że jeszcze nie mamy trupa. Może będzie za chwilę, nikomu tego nie życzę oczywiście, ale wszystko do tego zmierza, że w końcu jakaś taka bojówka zatłucze kogoś pałami albo zakłuje nożami. Otóż on teraz twierdzi, że to tylko taka bakteria cholery, ale ona jeszcze nie wyprodukowała żadnych toksyn, więc ta pacjentka, co jest w szpitalu w Szczecinie, to się ma dobrze i jej stan jest stabilny, bo tak naprawdę nie wiemy, czy to jest już cholera w stadium zakaźnym, czy też po prostu ktoś ma bakterię tej cholery, ale nic się z tym nie dzieje. Więc przypadek nie jest jeszcze potwierdzony. Były dwa badania robione. Czekamy na wyniki trzeciego badania, czyli czy ta bakteria z siebie te toksyny tej piekielnie zaraźliwej, okrutnej choroby, jaką jest cholera, wypluje. Więc na razie, panie inspektorze, nic się nie stało, tak? Jest poniedziałek, przetrzeźwiał pan. O, mam nadzieję, bo widziałem setki wpisów, że trzeba zrobić porządek z emigrantami, ze wszystkimi. Nieważne, czy to Ukrainiec, Białorusin, czy Kolumbijczyk, trzeba ich wszystkich wyrzucić, no bo oni przynoszą do Polski cholerę, więc zróbmy z nimi porządek. Ja tylko Państwu przypomnę, że Hitler mówił o tym, że Żydzi przynoszą tyfus, tak? No i nawet były w Warszawie, tak? Takie tablice i plakaty propagandowe, żebyś uważał na Żyda i nie miał z nim styczności, bo on tyfus plamisty roznosi. To mają być analogiczne czasy, tak? Jeśli chodzi o to, co się w tym kraju będzie działo, bo jeśli tak, no to naprawdę, nie wiem, przydałby się tu jakiś nowy generał Jaruzelski, który zrobiłby porządek chyba, bo jak widzę, w demokratyczny sposób Donald Tusk i jego rekonstruowany gabinet nie daje sobie z tym rady. Ja przynajmniej o tym nic nie wiem, nie ma żadnych komunikatów, że oto stawiamy tamę tym bandytom stadionowym, którzy teraz są nakręcani przez Bąkiewiczów i innych, a którzy po prostu sami, oprócz tego, że dealują narkotykami na skalę masową, tak, te wszystkie grupy ultrasów, chuligansów, pseudokibiców, jednym słowem, no to jeszcze jak był sezon, to oczywiście masowo też emigrantów przewoziły przez granicę, na czym zarabiały piekielne pieniądze. Miało to miejsce, Brylowali w tym kibice, pseudokibice oczywiście, śląskich zespołów piłkarskich. No i cóż, pieniądz nie śmierdzi, prawda? Nawet jak śmierdzący emigrant go pod swoją koszulą przenosi. Skończone bydlęta, dranie, wykorzystujące koniunkturę po to tylko, by sobie zrobić dobrze. Więc jeżeli rząd chce nam zrobić dobrze i pokazać, że ta rekonstrukcja od czegoś się zaczyna i rząd stawia w nowej odsłonie pierwsze kroki, to bardzo proszę zacząć od tego, a potem pomówimy o całej reszcie. Ale zacznijmy od tych spraw, które dzieją się wokół w miastach powiatowych, w większych miasteczkach, w miastach przygranicznych, bo jeszcze dzień, dwa, trzy, tydzień, a nie chciałbym być złym prorokiem, ale dojdzie do rozlewu krwi, a wtedy to już nie będzie odwrotu. Wiem, tak z taką goryczą kończę dzisiejsze dla Państwa swoje tutaj przedstawienie, natomiast no nie nastraja mnie nic pozytywnie. Jedyne, co mnie nastraja pozytywnie, to mnie nastraja pozytywnie, Państwo mnie nastrajają pozytywnie, bo wczoraj naprawdę znakomita publiczność. Znowu tam parę tysięcy lajków, komentarzy, Boże, co to się nie działo? Bardzo się cieszę i dziękuję, więc proszę o jeszcze oczywiście o komentarze, o łapki w górę, o przycisk subskrybuj, bo to nam bardzo, bardzo pomaga w rozwoju kanału, a gdyby Państwo zechcieli skorzystać jeszcze z naszego sklepu antyprawak.pl, to w ogóle będziemy szczęśliwi. Tam t-shirty, bluzy, no w ogóle odzież, ale nie tylko, bo i świetna literatura antyklerykalna, antykościelna, prodemokratyczna, wolnościowa, skandalizująca, ale w dobrym tego słowa znaczeniu. Antyprawak.pl. Serdecznie Państwa zapraszam.
checkpress.pl. Nie lękamy się pisać i mówić o faktach.